Wątpię, czy masz rację.
Co masz na myśli?
Tylko ty od zawsze wierzyłeś, że Myrtana któregoś dnia się zjednoczy.
Gorzej już być nie może.
Jak prawdziwy wojownik nigdy nie zwątpiłeś w naszą ojczyznę.
Robi się coraz gorzej.
Dlatego to właśnie ty powinieneś być tym, który obejmie rządy na tych ziemiach jako władca, jako król.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Rozumiem. Zawsze pragnąłem być tym, który wprowadziłby Myrtanę w nową erę pokoju i rozwoju.
Tylko tego nam trzeba.
Zbyt długo patrzyłem, jak ziemie te cierpiały.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Czas, by wprowadzić zmiany. Zdecydowane i konsekwentne.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Czy zostaniesz naszym królem? Czy zgadzasz się, by objąć tę funkcję?
Wiem, człowieku, wiem.
Zgadzam się.
Królu Robarze, jestem twoim wiernym sługą.
Wątpię, czy masz rację.
Tron należy do ciebie.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Cóż, no to mamy problem.
Nie jestem na to gotowy.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Wszystko jest możliwe.
Po prostu przestań kombinować.
Lepiej zważaj na słowa.
Dobrze się spisałeś.
Jasne.
To, że Thorus się nam wymknął, rozwścieczyło mnie.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Zawiedliśmy cię, mój przyjacielu.
Thorus i tak pewnego dnia spotka swoje przeznaczenie i będzie to dla niego przykre doświadczenie.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Udało ci się obronić Vengard, naszą stolicę.
Niektóre rzeczy nic wielkiego się raczej nie wyda.
Na razie to wystarczy.
Sukces ten zawdzięczamy tobie.
Naprawdę?
Widzę teraz, że stało się tak dzięki wszystkim dokonanym przez ciebie czynom.
Ale nadal mi się to nie Chyba nie chcę tego słyszeć.
Okazało się, że nie sprawdziłem się jako obrońca tych ziem. Chciałbym, żebyś to ty dzierżył ster rządów w Vengardzie i byś poprowadził nas w lepszą przyszłość.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią. Nic wielkiego się raczej nie wyda.
Proszę cię, byś został naszym królem. Czy zgadzasz się, by objąć tę
Gdyby to było takie łatwe.
Sam mógłbym ci to
funkcję?
Tak.
powiedzieć.
Będę twoim najwierniejszym sługą, królu Robarze.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Oto twój tron.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Po prostu przestań kombinować.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Nie masz nic do roboty?
Jeśli będziesz się tak dalej zachowywać, nigdy tego nie
Wszystko jest.
Bestia została ubita.
załatwimy.
Ba, przegapiłem to.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Nie udało nam się dopaść Thorusa. O!
Nie przejmuj się Thorusem, Gorn.
Gorzej już być nie może.
Byłeś potrzebny tutaj, w Vengardzie. Musiałem chronić stolicę, a z Thorusem policzymy się już wkrótce.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Masz rację, jak zawsze zresztą.
Tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Dziękuję, przyjacielu. Czas wypełnić kolejną część planu.
Wątpię, czy masz rację.
Zanim to nastąpi, chciałbym złożyć ci przysięgę wierności. Sam nie zdołałbym tego zrobić, więc chciałbym, abyś to ty odtąd władał Myrtaną,
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Robi się coraz gorzej.
mój panie.
Mój władco, zgodzisz się zostać mym królem?
Jakbyśmy nie mieli dość
Zgadzam się.
Królu, przysięgam ci wierność.
problemów.
Odtąd mój miecz jest twoim mieczem.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Zasiądź na tronie.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Ale to typowe.
Gorzej już być nie może.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Każdy ma swoje problemy, nawet ja.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Gorzej już być nie może.
Nie wierzę w ani jedno słowo. Wątpię, czy masz rację.
Walczyłem za tę ziemię i przelałem dla nich wiele krwi. Musiałem przezwyciężyć setki przeszkód, by ujrzeć nową Myrtanę. Sprawię, że jej chwała będzie trwać wiecznie. Zawsze będę ją chronił. Nadszedł czas zmian. Niniejszym oświadczam, że biorę Myrtanę we władanie. Niniejszym ogłaszam siebie władcą nowej, zjednoczonej Myrtany. Jam jest król Rhobar trzeci, jedyny, prawdziwy władca Myrtany.
Pomyślę o tym.
Lepiej zważaj na słowa.
Hej, co chcesz usłyszeć?
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Gorzej już być nie może.
Robi się